Słuchajcie, wygląda na to, że to jest pierwszy prawdziwy dzień naszej ostrej jazdy i jesteśmy gotowi do drogi. Tak wyglądają nasze zapakowane rumaki. Tak wygląda Tianka, która się trochę zezłościła, bo jak zwykle jej nie pasuje, że trzeba się pakować. A tutaj trzeba było się pakować dwie godziny, włącznie z jedzeniem, myciem, spakowaniem namiotu, wysuszeniem. To i tak nie tak dużo. No zaraz zobaczymy, jak się to cudeńko będzie sprawować. Podłączyło nam się G P S-a. Samo się podłączyło. I teraz go odpalimy.
Hello, hello, hello. Can you switch on yours?
Ja. O, chyba wygląda na to, że się podłączył. Zajebiście. Czy znajdzie trasę? Dobra, będziemy się bawić.